Stary dom na obrzeżach Krakowa stał samotny jak wyspa w morzu mgły. Kamienne lwy przy bramie patrzyły pustym wzrokiem na rzadkie przechodzące auta, a zimne powietrze niosło echo własnych kroków po marmurowych schodach. W tym domu mieszkał pan Stanisław, mężczyzna po pięćdziesiątce, z ostrymi rysami twarzy i oczami zimnymi jak tafla Wisły zimą. Na ścianach wisiały portrety jego samego, raz w garniturze, raz w mundurze, raz z fałszywym uśmiechem obok polityków, ale wszędzie ta sama pustka w spojrzeniu. Wśród tych zimnych ścian poruszał się drobny, wychudzony chłopiec, Olek, który miał 8 lat, ale wyglądał na 6. Skórę miał bladą jak mleko, dłonie drobne, żyły na nadgarstkach rysowały się jak cienkie nitki, a suchy kaszel przerywał ciszę, gdy przesuwał mokry mop po zimnym marmurze. Każdego ranka wstawał przed świtem, by wycierać kurz z parapetów, zamiatać schody i szorować podłogi, nawet jeśli płuca paliły go od środka, a kolana uginały się pod ciężarem wiadra z wodą. Zawsze było jedno pytanie, które unosiło się w powietrzu tego domu jak duch. Dlaczego ten bogaty człowiek zmuszał chore dziecko do sprzątania? Jakie długi, jakie sekrety ich łączyły? Dlaczego to właśnie Olek musiał codziennie polerować te podłogi, których nikt nie brudził? Nikt o tym nie mówił, ale oczy Olka zdradzały lęk i coś jeszcze, ciche pragnienie, że kiedyś te drzwi się otworzą, a on już nigdy nie wróci. Tamtego ranka, gdy mgła była tak gęsta, że nawet latarnie znikały we mgle, Olek otworzył bramę, by wyrzucić wiadro brudnej wody. Wtedy go zobaczył. Siedział przy bramie, chudy, brudny, złotowłosy pies, którego sierść była posklejana błotem. Oczy psa były pełne głodu, ale nie strachu, patrzyły na Olka tak, jakby już go znały. Olek cofnął się krok w tył, bo wiedział, że pan Stanisław nie znosił zwierząt i że pies oznaczał kłopoty. Jednak pies nie szczekał. Po prostu patrzył, merdając słabo ogonem, jakby mówił: proszę, tylko mnie nie odpychaj. Gdy pan Stanisław zobaczył psa przez okno, huknął głosem, który odbijał się echem. Wyrzuć go! Nie chcę tu żadnych psów. Olek patrzył na niego, trzymając wiadro, a potem na psa, którego oczy nie odwróciły się ani na chwilę. Chłopiec zrobił to, co było zakazane. Zamiast go wygonić, rozkruszył kawałek czerstwego chleba, który został mu z wczorajszego śniadania, i podał psu pod bramą. Pies zjadł powoli, oblizując rękę chłopca, a jego ogon uderzył lekko o ziemię, zostawiając smugi błota. To był początek cichej więzi. Każdego ranka Olek wychodził wcześniej, by podzielić się okruszkami, a pies czekał przy bramie, mrugając ospale, ale zawsze się cieszył, gdy go widział. Było coś w tym spojrzeniu psa, co przypominało Olkowi ciepło, którego nie pamiętał, tak jakby ktoś obiecywał, że to nie musi tak wyglądać do końca życia.
Nie wiedział jeszcze, że ten pies zmieni wszystko. Nocami, gdy marmurowe korytarze milczały, Olek leżał na cienkim materaku w komórce obok kuchni i patrzył w sufit. Słyszał kroki pana Stanisława, gdy chodził po swoim gabinecie, i słyszał swoje własne myśli, których nie umiał uciszyć. Mamo, mówiłaś, że zawsze wrócisz, powtarzał w myślach, czując, jak oczy pieką, a oddech robi się płytki od tłumionego szlochu. Widział w głowie obraz mamy siedzącej przy kuchennym stole, z rękami szorstkimi od pracy, uśmiechającej się do niego nawet wtedy, gdy oczy miała zmęczone. Pewnej nocy, gdy Olek miał jeszcze 6 lat, mama upadła przy piecu. Nie wstała już. Pan Stanisław stał wtedy w drzwiach, a ludzie z pogotowia zabrali ją, zostawiając w powietrzu zapach zimna i żelaza. Kilka dni później, gdy wrócił z pogrzebu, pan Stanisław powiedział tylko: Twoja matka miała długi. Będziesz je spłacał. Olek nie rozumiał wtedy, co to znaczy. Rozumiał tylko, że od tamtej pory musiał wstawać wcześniej i sprzątać. Że nie mógł już biegać boso po łące za domem, tylko myć podłogi, które nigdy się nie brudziły. W tych chwilach samotności jego serce szukało choć iskry nadziei. I wtedy pojawił się on, złotowłosy pies, którego Olek nazwał Kropek, bo na jednym uchu miał małą, czarną plamkę. Kropek zaczął podchodzić coraz bliżej, kładąc pysk na kolanach chłopca, gdy ten siadał na chwilę przy murze, by złapać oddech. Czasami, gdy Olek płakał, pies oblizywał mu policzki, a chłopiec chował twarz w jego brudnej sierści, wdychając jej zapach, który pachniał deszczem i wolnością. Pan Stanisław widział psa coraz częściej. Pewnego ranka stał przy oknie z filiżanką kawy, patrząc, jak Kropek leży przy nogach Olka, a ogon bije o ziemię. Na twarzy mężczyzny pojawił się krzywy uśmiech, ale nie z radości. Chociaż szczury przegania, mruknął, odkładając filiżankę. Nie wygonił psa. Pozwolił mu zostać, ale za każdym razem, gdy widział, jak Olek głaszcze Kropka, w jego oczach pojawiał się cień kpiny. Czasami mówił: Przywiążesz się do niego, a on kiedyś odejdzie. Lepiej się nie przyzwyczajaj. Olek nie odpowiadał. W jego świecie Kropek był jedynym, co przypominało mu, że istnieje coś poza zimnem i ciszą. Z czasem pies zaczął chodzić za nim wszędzie, do piwnicy, do ogrodu, a nawet siadał w progu, gdy Olek czyścił korytarze. Kiedy Olek miał ataki kaszlu, Kropek siadał obok, patrzył mu w oczy i delikatnie kładł łapę na jego kolanie, jakby mówił: nie jesteś sam, kropka. Pan Stanisław patrzył na to wszystko z dystansu. Jego spojrzenie było puste, ale czasami coś w nim drgało, jakby wspomnienie, którego nie chciał przywoływać. Czasami, gdy Kropek szczekał w nocy, a Olek biegł do drzwi, by go uspokoić, pan Stanisław stał w cieniu korytarza, zaciskając palce na poręczy, z oczami wbitymi w chłopca i psa. W tym zimnym domu powoli rodziła się drobna nić ciepła.
Kropek był jak promień słońca, który wpadał przez zakurzone okno, rozświetlając najmniejsze zakamarki marmurowych korytarzy. Olek przestał czuć się zupełnie sam, a pan Stanisław, choć milczący, zaczynał dostrzegać, że ten pies i ten chłopiec byli ostatnim, co trzymało ten dom przy życiu. Lipiec był duszny, a w marmurowych korytarzach domu unosił się zapach wilgoci i kurzu. Olek coraz częściej zatrzymywał się, opierając mop o ścianę, by złapać oddech. Kaszel rwał mu gardło, płuca piekły, a obraz przed oczami zamazywał się od łez i zmęczenia. Wiedział, że jest słaby, ale praca czekała każdego dnia. Pan Stanisław patrzył na niego chłodno, z założonymi rękami. Nie skończysz, nie dostaniesz jedzenia, powtarzał sucho, odwracając wzrok. Każdego dnia lista zadań się wydłużała, mycie okien na piętrze, zamiatanie podjazdu, czyszczenie schodów. Olek czuł, że jego ciało się poddaje, ale mimo wszystko wstawał, bo wiedział, że jeśli nie będzie sprzątał, nie przeżyje. Kropek szedł za nim krok w krok, patrząc uważnie, gdy chłopiec miał napady kaszlu. Czasami pies szczekał cicho, jakby prosił, by Olek usiadł, odpoczął choć chwilę. Chłopiec siadał wtedy pod ścianą, głaszcząc psa, szeptał. Jeszcze trochę, Kropku, musimy dać radę. Konflikt narastał jak burza, zdrowie chłopca gasło, a pan Stanisław, zamiast zauważyć, jak drobne ciało Olka słabnie, tylko dokładał mu obowiązków. Zamiast współczucia była cisza i kolejne polecenia. Kropek stawał się coraz bardziej opiekuńczy. Gdy Olek miał atak kaszlu, pies podchodził, kładł pysk na jego kolanach, warczał, gdy ktoś podchodził za blisko. W tym domu, w którym wszystko było zimne i sztywne, pies był jedynym, który nie pozwalał Olkowi zniknąć w samotności. Pewnego dnia wszystko się zmieniło. Był poranek, powietrze było ciężkie od deszczu, a Olek mył marmurowy korytarz prowadzący do wielkiej sali z obrazami. Kropek siedział obok, a echo szczęku wiadra odbijało się od ścian. Chłopiec poczuł, jak świat zaczyna wirować, ręce mu drżały, a mop wypadł z dłoni. Kroki odbiły się głucho, a potem nastała cisza. Olek upadł, uderzając głową o zimną posadzkę. Kropek natychmiast podskoczył, szczekając głośno, biegając wokół chłopca, który próbował złapać powietrze, ale każdy oddech przypominał igły w klatce piersiowej. Pies pobiegł do kuchni, chwycił miskę z wodą i powlókł ją z powrotem do Olka, rozlewając wodę po drodze. Lizał mu policzki, piszczał, próbując go obudzić, ale chłopiec tylko szeptał. Kropku, zimno mi. Wtedy pies pobiegł pod drzwi gabinetu pana Stanisława. Zatrzymał się i zaczął szczekać tak głośno, że echo niosło się po całym domu. Drapał w drzwi pazurami, wyl, aż w końcu drzwi się otworzyły, a w progu stanął pan Stanisław z twarzą ściągniętą gniewem. Co jest?
Warknął. Ale gdy zobaczył psa, który cofał się, prowadząc go do korytarza, a potem spojrzał na ciało Olka leżące na zimnej podłodze, coś pękło w jego oczach. Podszedł powoli, patrząc na drobne ciało, i nagle świat zamarł. Zobaczył coś, czego nie chciał pamiętać, swoje własne dziecko, sprzed lat, leżące bez sił w szpitalnym łóżku. Słyszał ten sam kaszel, to samo słabe wołanie o pomoc, którego nie zdążył uratować. Kropek stanął między nim a Olkiem, warcząc cicho, gotowy bronić chłopca, choćby miał za to zapłacić. Pan Stanisław ukląkł obok, dotknął dłoni Olka, a w jego oczach pojawiło się coś, czego nigdy wcześniej tam nie było, strach i poczucie winy. W marmurowym korytarzu rozległ się dźwięk upadającego mopa, a z wielkich okien wpadało blade światło, oświetlając twarz mężczyzny, który po raz pierwszy od dawna poczuł, że może stracić coś, co jeszcze było warte ocalenia. Korytarz był cichy, aż zbyt cichy, gdy pan Stanisław klęczał obok Olka. Kropek nie przestawał warczeć, choć jego ogon lekko drżał, a w oczach było widać strach. Pan Stanisław patrzył na chłopca, którego drobne ciało drżało od dreszczy, a oddech urywał się między suchym kaszlem. Przez chwilę pan Stanisław nie wiedział, co zrobić. Całe życie nauczył się być twardy, zamknięty, odporny na cudzy ból. Wystarczyło jednak spojrzenie na Olka, który szeptał coś w gorączce, żeby wszystko pękło. Kropek podszedł bliżej i położył łapę na klatce piersiowej chłopca, jakby mówił: pomóż mu, proszę. Pan Stanisław poczuł coś, czego się nie spodziewał, strach, że za chwilę będzie za późno. Serce zabiło mu szybciej, ręce zaczęły drżeć, gdy wyciągnął telefon. Każdy sygnał oczekiwania był jak uderzenie młota w głowie. Wreszcie odezwał się głos dyspozytorki, a on wyszeptał. Proszę, dziecko potrzebuje pomocy, szybko. Gdy karetka wjechała na podjazd, Kropek szczekał, prowadząc ratowników do środka. Pan Stanisław stał przy ścianie, patrząc, jak zakładają maskę tlenową na twarz chłopca, jak podnoszą go delikatnie i wynoszą z tego zimnego domu. W tym momencie Kropek podszedł do pana Stanisława i spojrzał mu prosto w oczy. Przez krótką chwilę obaj wiedzieli, że właśnie wydarzyło się coś, czego nie da się cofnąć, decyzja została podjęta, a świat nie wróci już do tego, jak było wcześniej. Dom nagle stał się cichy w zupełnie inny sposób. Nie było kroków Olka, nie było szczekania Kropka, który w tamten dzień nie odszedł od szpitalnych drzwi ani na moment. Pan Stanisław siedział w fotelu, patrząc na zegar, który tykał powoli, przypominając mu każdą minutę, w której chłopiec walczył o życie. W głowie powracały wspomnienia jego własnego dziecka, którego nie zdążył uratować. Przypomniał sobie słowa lekarzy, szpitalne zapachy, ciche łkanie swojej żony, której już nie było. Wtedy zrozumiał, że nie może po raz drugi patrzeć, jak odchodzi dziecko, które żyje obok niego. Po kilku dniach w szpitalu Olek otworzył oczy. Kropek, leżąc przy jego łóżku, merdał ogonem, a jego oczy lśniły radością.
Chłopiec był słaby, ale oddychał spokojnie, a jego twarz była spokojniejsza niż kiedykolwiek wcześniej. Gdy Olek zobaczył w drzwiach pana Stanisława, w jego oczach pojawił się strach, ale ten tylko skinął głową i powiedział: Już wszystko dobrze. Wracaj do zdrowia. Po powrocie do domu pan Stanisław nie pozwolił mu wrócić do sprzątania. Zamiast tego przygotował mu mały pokój na piętrze, z czystą pościelą i widokiem na ogród. Kropek wchodził tam razem z Olkiem, kładł się obok łóżka, a czasami by spać przy jego stopach. Dom, który był pełen zimna, powoli wypełniał się nowymi dźwiękami, śmiechem chłopca, szczekaniem psa, odgłosami kroków, które już nie były ciężkie, ale lekkie, pełne życia. Pan Stanisław uczył się zaparzać herbatę tak, jak robiła to kiedyś jego żona, i siadał z Olkiem przy stole, patrząc, jak chłopiec uczy Kropka podawać łapę. Kropek został w domu na stałe, a każdy jego merdający ogon przypominał, że czasami nawet w najbardziej zimnych miejscach może pojawić się ciepło. Olek nie był już służącym, był dzieckiem, które w końcu znalazło swoje miejsce, a pan Stanisław odnalazł coś, czego myślał, że już nigdy nie poczuje poczucie, że jego dom znowu jest pełen życia.